Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wędkarskiego Bzika. W dniu dzisiejszym będziemy sobie wędkować z Norbertem. Przyjechaliśmy sobie tutaj na jedną albo na dwie noce, zobaczymy, jakie będą wyniki i od tego będzie uzależniona długość naszego pobytu nad tym jeziorem. Naszym głównym celem w dniu dzisiejszym będzie szczupak, ale i nie tylko, ponieważ Norbert będzie starał złowić się również karpia. Ja natomiast będę wędkował typowo na szczupaka i na sandacza. Wiem, że w tym jeziorze również jest możliwość złowienia ładnego sandacza, aczkolwiek niewiele raportów w ostatnich miesiącach pokazuje, że populacja tej ryby, tego gatunku w tym jeziorze jest wysoka. Ale to nie znaczy, że nie uda nam się złowić żadnego z nich. Kto nie próbuje, ten nie wygrywa. Jesteśmy na miejscu, które znacie doskonale z poprzednich wizyt, także bardzo się cieszę, że udało nam się znaleźć właśnie na tym miejscu, ponieważ jest to miejsce dosyć specyficzne, ponieważ za nami jest bardzo fajny kanał łączący zbiornik z rzeką, która płynie obok nas. Jest to dosyć niestandardowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o wody Wielkiej Brytanii. Także bardzo ciekawe i bardzo specyficzne miejsce, ale dzięki temu właśnie będziemy mogli zrobić naprawdę fajne szczupaki. Jest dzisiaj ze mną Norbert, jak wcześniej wspomniałem, będziemy próbować wędkować na 6 wędzisk i mam nadzieję, że coś tutaj się fajnego zadzieje i będziemy mogli pokazać Wam jakieś fajne rybki w dniu dzisiejszym. Także trzymajcie kciuki i zabieramy się do pracy. No i co tam, panie Norbert? Łowimy żywca, tak?
Tak, dzisiaj rzucę na razie.
Szukamy żywca, żeby szczupaczka, tak, żeby szczupaczka tutaj coś pociągnąć, tak?
Coś większego bym chciał.
Najfajniej byłoby płotki, nie?
No, jednak uklejka to ona trochę mniej wytrzyma.
Bardzo słaba jest, nie? Tak mi się wydaje, że uklejka to szybko pęka i nie jest to do końca tak być powinno.
Tak, tak.
No ale próbujemy. No fajnie tutaj biorą, da się je łowić na pewno.
Tak, tak. No.
To co, jaki plan na wieczór? Na cały dzień właściwie, na całą sesję.
Nie, ja mam tak. Szczupak teraz, nie?
Tak.
Na dwie wędki.
No.
Zaraz wrzucam jedną na karpia tak samo.
No.
Nie? A w nocy trzy spławiki fluorescencyjne na sandacza.
Super, dobra.
Sprawdzę, czy tu jest, bo nie wiem tak szczerze.
No ja też tak sobie właśnie obiecałem, że w nocy może faktycznie tego sandacza, nie?
No, ale jedną zostawię sobie na dwie wrzucę, a jedną na tego, na karpia zostawię.
Zobaczymy. No tak, no. Oczywiście. No to i tak jest dobry, dobry, dobry wieczór.
Może w nocy też zadziałać, nie?
Będziemy mieć 5-6 wędeczek na ten.
No.
To myślę, że coś tam nam tutaj dzisiaj powinno uderzyć, tak?
Tak, powinno przeskoczyć, no.
No to super.
Miejmy nadzieję.
Warunki ok, jest ciepło wbrew pozorom.
Tak, no jest fajnie właśnie.
Jest może silny, znaczy silny wiatr. No troszkę wieje sobie tam u góry, ale tak, zobacz, to jest fajnie osłonięty.
Tak, ale tu jesteśmy w miarę dobrze osłonięci.
Akurat mamy wiatr w plecy, więc powinno być troszkę lepiej. Więc myślę, że tragedii nie powinno być. Jeszcze sobie później rozłożymy namioty, to też jeszcze dodatkowo będziemy mieć małą osłonę i myślę, że źle nie będzie.
Jeszcze kaweczkę wypijemy i będzie.
Tak, kaweczkę sobie zrobimy i będziemy działać. Dobra, bierzemy się do pracy. Dobra, przerzucimy sobie trupka, bo tam po prawej stronie koło tych trzcin cały czas się szczupaki rzucają i tylko że dosyć daleko. No spróbujemy tam zarzucić. Zobaczymy, czy się uda. Okej, możemy rzucać. Próbujemy.
Kurwa. No co, mogło być dalej, no. No i co, panie Norbert? Niewiele się dzieje.
No nic na razie.
Nic na razie.
Kiepsko.
Kiepsko. Ostatnie sesje, jak widzieliście na filmach, no wyglądały dużo lepiej. No ale tak jest z wędkarstwem, no po prostu czasem się coś wyłączy i koniec, no. Ale tak samo się może włączyć, także coś tam wydubiemy.
Będzie. Coś, jak nie to w nocy tam.
Teraz już tak się nie wczuwamy za bardzo, no bo rozkładaliśmy wszystko.
No.
Ale myślę, że już troszkę więcej czasu spędzimy teraz na wędkowaniu i sobie wszystko ogarniemy. Ale coś, co chciałem wam powiedzieć, popatrzcie na Norberta. Co się stało? Coś mu brakuje. Gdzie jest twój brzuch, Norbert?
Nie ma, znik.
Ile?
30.
30 kg. Szaleństwo. W jakim okresie czasu?
3,5 miesiąca, no 4 miesiące. No.
Szaleństwo. Jaki jest sukces? Jaki jest sekret?
Sekret to jest taki dużo, dużo łowienia ryby.
Dużo łowienia ryb, o to chodzi, o to chodzi. Tak.
Żona się wtedy głodzi i wiesz.
<laughs> Szaleństwo, no ale kawał roboty, Norbert, także czapki z głów. Ale co wam chciałem pokazać? Kupiłem sobie dwie rzeczy też. Namiocik, właściwie tata mi kupił. Udało mu się, oczywiście tak go troszkę do bani rozbiłem, ale to nic. Chciałem sobie sprawić taki namiot, który będzie szybko rozkładany, bo nienawidzę tych rurek, składać tego wszystkiego, rozkładać. Zawsze mnie to bardzo denerwuje i irytuje. I postanowiłem sobie kupić Broli, czyli namiot na bazie właśnie... Branie? Myślałem, że branie, aj prawie. Namiot na bazie parasola. Także zobaczcie, nie ma żadnych rurek, szybko rozkładamy. No mega, 2-3 minutki i wszystko jest już gotowe do użytku. Także jestem bardzo zadowolony. Tata zapłacił za to bodajże chyba 70 funtów od jakiegoś tam znajomego. Naprawdę, myślę, że się sprawdzi. A druga rzecz, którą sobie sprawiłem, to jest właśnie krzesło. Już sobie obiecałem, że kupię porządne krzesło, bo na tych wcześniejszych to naprawdę plecy mnie bolały. No nie byłem za bardzo zadowolony, także teraz sobie sprawiłem takiego trackera. No troszkę kosztował, ale myślę, że powinien się fajnie sprawdzić. Bardzo wygodny. No ale zobaczymy. Dzisiaj będzie pierwszy test krzesełka i pod koniec sesji Wam powiem, czy jest to coś warte, czy niekoniecznie. A tymczasem robimy sobie kawę, będziemy pić, przerzucać i próbować złowić w końcu pierwszego szczupaczka. Norbert ma branie. Wisi! No, panie Norbert.
Pan.
Nie.
No.
Kurde.
Ale przeciął żyłkę.
Przeciął żyłkę, co?
Tak, tak.
Patrz.
Pomimo tego, iż Wolfram był, to przeciął żyłkę.
Ale wiesz co, też tak ostatnio miałem właśnie na filmiku i z po prawej strony taka sama sytuacja. No szkoda, ale przynajmniej coś się podziało, ty. To najważniejsze.
Kurwa.
Aż Norbert spoduje. Zobacz. O, pięknie. Nie doleciało? <laughs> No bo tu mam mało miejsca, kurde, no mało miejsca, no.
Spotowałem w innym miejscu. Ale będę spotować tamtą.
<laughs> Nie od razu Rzym zbudowano.
Ładnie.
No i zobaczcie, zaczęło padać, dobrze sobie rozwinęliśmy wszystko, ale słuchajcie, co my odwaliliśmy dzisiaj. Myśleliśmy, że oboje zapomnieliśmy gazu do gotowania. Rozumiecie to? Już panika. Kawę chcieliśmy sobie zrobić, już wszystko było postawione. Norbert patrzy, nie ma gazu. Mówię, no to dobra, no to ja wyciągnę swój. Patrzę do siebie, no ja też nie mam gazu. Ty, już panika, już szukamy sklepu, już, już, już szukamy, gdzie by tu jechać i kupić ten gaz. Ale mówię do Norberta, czekaj, rozłóżmy sobie pierw namioty, bo może zacząć padać, jak widzicie, zaczęło. No to Norbert mówi, dobra, spoko. I zaczął rozkładać swój namiot i się okazało, że w namiocie miał gaz, na szczęście. Także dobrze, że pierw namioty rozłożyliśmy, bo by był trip. <laughs> No tak jest czasem, no. No powiem wam, że słabiutko. Już kurczę, parę godzin minęło i tak <laughs> naprawdę tylko jedno branie. Zobaczcie, jak to potrafi się zmienić czasem. Kilka dni w tą czy w tamtą i ryba kompletnie przestaje żerować. No, muszę wam <laughs> powiedzieć, że jakbym postawił dzisiaj swoją lewą rękę na to, że już parę szczupaków będzie, to bym dzisiaj bez ręki chodził. A tutaj naprawdę jeszcze nic nie wylądowało na naszej macie. Na 6 wędzisk i 0. No powiem wam, że naprawdę się nie spodziewałem. No ale co zrobić? No takie jest wędkarstwo, nic tutaj się innego nie da wykombinować. Próbujemy, przerzucamy inne przynęty, inne trupki, to na żywca, to na to. No ale kompletnie nic to nie daje, przynajmniej jak na razie. No ale wierzymy w to, że to się po prostu zmieni i przyjdzie taka godzina, gdzie to wszystko zacznie dopiero ze sobą współdziałać i jakieś fajne szczupaki tutaj pociągniemy. Przynajmniej taką mam nadzieję i tego się będziemy trzymać. Zobaczcie, jak nas odwiedził. Przywitaj się ładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, do której klasy chodzisz? <laughs>
Latek 6,5.
Tak jest. No, także kolega nas tutaj odwiedził. Wojtek przyjechał razem z Filipem. Także mam nadzieję, że pokażą nam, jak się wędkuje, no bo tutaj koledzy, że tak powiem, lokalsi. Także tak naprawdę cała wiedza, jaką tutaj mieliśmy, no to od nich wpadło. Także wiele rad tutaj sobie, że tak powiem, przerzuciliśmy na swoją stronę. No i dzięki temu troszkę tam sobie ostatnio powędkowaliśmy. Aczkolwiek dzisiaj troszkę ciężej to wszystko wygląda, ale może akurat coś tutaj nam jeszcze fajnego wpadnie. Trzymajcie kciuki, żeby coś się zadziało. Ale mamy nadzieję, że pod wieczór coś tam tutaj fajnego uda się złowić i jakiegoś szczupaczka pokażemy. A tymczasem pozostaje nam delikatny relaks.
Mamy branie. To zacinamy.
Siedzi? I to w tamtym miejscu.
No wiadomo.
Wiadomo.
No, pierwsza rybka może będzie. Jak się uda.
Będzie.
No długo czekaliśmy na to branie, szczerze mówiąc.
Dawaj. Ale fajnie, że jest.
Ale wielki!
Nie jest duży, ale wiem, kurde. A dobrze jest zawsze ten.
Myślałem, że łukiku wyrwałeś.
No to tam nie ma co go pokazywać za bardzo. Nie jest wielki, ale jest.
No
Tak. Zaraz go wypuścimy. Ważne, że jakaś akcja się podziała.
Streama dostaliście, to prowadziliście.
No, ale ładny kolor.
No jest. 1-0. Kolejna sztuka wylądowała na naszej łacie. Zobaczcie. Bardzo żywy szczupaczek. No, taki 85 myślę, nie? Taki gdzieś coś takiego. Coś takiego. Żywy. Takiego. No, fajna rybka. Daje radę. Co tam panie? Opowiadaj.
Nic się nie dzieje za bardzo.
Nic się nie dzieje, no.
No jeszcze tylko tam szczupaczka zrobiłeś.
Tak jest.
Także taki ładny szczupak. Na pewno są większe, to mam nadzieję, że będą brały dzisiaj.
Dajemy radę. Tak jest. Zobaczymy, jak będzie się działo.
Na razie taki dobry żart dla ciebie, też sobie tak trochę
No, damy radę, damy radę. Odpowiednie porady od chłopaków i jakoś to pójdzie. Nie?
Przyjechaliśmy dla towarzystwa.
Tak jest. <laughs>
Fajnie się spotkać z Filipem, z Wojtkiem.
O to chodzi. Ale zobaczcie, jak ładnie to wygląda zaczyna. Kurczę, zero wiatru.
Czasami nie chodzi o rybę, nie?
Tak jest, to prawda, to prawda.
Czasami chodzi o ten czas.
Tak jest.
Cześć, witam Was po długiej, ciemnej nocy. Przed chwilką właśnie wszyscy się tutaj obudziliśmy i próbujemy coś rano zdziałać. Jak niestety widzicie, albo istety, tak naprawdę wszystko się okaże w praktyce, będzie cały dzień padać. No wydaje się, że jeżeli chodzi o warunki, jeżeli złowić szczupaka, powinny być jak najbardziej ok. Może komfort łowienia nie będzie najlepszy, a tym bardziej nagrywania, ale taka pogoda i taka aura powinna sprzyjać połowom szczupaka. Wojtek z Filipem wędkowali przez całą noc obok nas. Udało mu się złowić, Wojtkowi udało się złowić dwa ładne szczupaki. Jeden został złowiony w nocy, tak naprawdę o poranku około 4 rano. O 4 czy nie? O 4 było, tak? Natomiast druga sztuka wylądowała dosłownie 15 minut temu. W tym momencie mamy godzinę 8 i powoli tutaj zaczynamy się ogarniać z tym naszym stanowiskiem. Wszystko sobie ogarniemy, troszkę żywców połowimy. Właściwie to już tutaj Norbert żywca stara się pozyskać. Ja będę wędkował na 3 wędziska, tak samo jak w tamten dzień. Dwie na trupka, jedna na żywca, na spławiczek koło trzcinek. No generalnie trudna noc, nic się nie podziało. Miałem tam jedno czy dwa brania, takie delikatne, jakieś szarpnięcia, no ale zanim się wygrzebałem z namiotu, no to już było po wszystkim. No nic, a tak to na karpia nic, Norbert, nie? Zero ani jednego brania, także tutaj jeżeli chodzi o karpia, to chyba duży problem, aby akurat ten gatunek złowić. No ale zobaczymy, będziemy teraz próbować o poranku coś bardziej zdziałać i mam nadzieję, że za chwilkę coś fajnego tutaj u nas wyląduje. Zobaczcie, co złowił Norbert. Tak to jest, jak się nie śpi, a się łowi, nie?
Tak jest.
Co złowiłeś?
Co, linka pięknego.
Lina, no. Proszę bardzo.
Dajmy.
No, z nowej wody fajnie.
No.
Pokaż go tutaj jakoś. Weźmiemy lampę.
Czekaj, muszę
O, pokaż go. No i pięknie. No gratuluję, mega powiem ci. Udało się złowić kolejnego szczupaka. Tak, panie Norbert? Kurde. Mały, ale żwawy. Mały, ale wariat. No fajnie, bo fajne branie było, bo tyle co zarzuciłem pod trzcinki. Odpowiednia lokacja i pyknął. Nie udało się go jakoś tam powoli namierzyć. Taki maluszek, ale bardzo cieszy. Dobra, puszczamy go.
Maluszek.
Proszę. Nabijemy sobie płoteczkę żywca i ponownie w podobne miejsce, gdzie nam się uda zarzucić. Może coś tutaj się za chwilkę jeszcze podzieje. Ja wiem, ale ja lubię tak tam mam, nie wiem, jakoś po prostu wiesz, to chodzi bardziej o mnie niż o rybę.
Zjadł drugiego żywca, bo tego z krzaków będzie ciągnął. A, kurwa, udało się.
No powiem wam, że pogoda pod psem naprawdę jest ciężko.
No tam złapał wodę i dodatek
Wszystko mokre, wszystko brudne, no ale jakoś próbujemy. Cały dzień dzisiaj będzie padać.
Zobaczysz, że
Zobaczcie, udało nam się złowić naprawdę ładnego szczupaczka. Już go tutaj odhaczamy. No to zobaczcie tego potworka. Fajnie, bo w końcu coś się zaczęło dziać. No całkiem fajny szczupaszek, nie?
no bardzo ładny powiem ci.
Daję radę. Daję radę. Myślę, że taki 90 ma, czy nie ma?
Mi się wydaje, że może iść ponad.
Ponad 87, 6, coś takiego.
Zaraz wyciągnę miarkę, to zmierzymy.
Ale zaraz sobie zważymy.
No.
Ale najważniejsze jest to, że kurczę, pogoda może nie jest najlepsza, ale może w końcu coś się ruszy i na ten spławiczek zaczniemy te szczupaczki ciągnąć.
To trzymaj, ja ci będę mówić ile.
Trzymać?
No.
Ej, nie ma 5 chyba. Kurwa, czekaj, zaraz wyleci chyba.
Tak?
Czekaj.
No ma 5 kilo równe, tak szczerze.
Tak?
No.
4800, 4900.
No, tak gdzieś będziemy. No to dobra, pod piąteczkę.
No ładniutki.
I pójdzie, zobaczcie go. Super. No powiem wam, że słabo. Kurde, nic się nie dzieje. Już jest prawie 16. Rano była delikatna akcja ze szczupakami, a teraz kompletna cisza. Bardzo trudnych ostatnich kilka godzin, bardzo mokro, cały czas praktycznie pada, kropi. Wszystko mamy mokre, także naprawdę ciężki, ciężki okres. No ale może pod wieczór jeszcze nam tutaj coś uda się zadziałać. Dobra, poprzerzucamy sobie troszkę. O, fajny rzut nam wyszedł. No, tam powinno być branie, naprawdę. A już tyle razy to powiedziałem i nigdy nie było. <laughs> No ale trzeba się nakręcić, nie? Ten deszcz to nas dzisiaj dobijał. Cały Boży dzień. Teraz tak naprawdę pierwszy raz chyba, kiedy od rana przestało padać. Ale przyjemnie teraz. Kurczę, jakby tak już mogło zostać.
No, jakby tak było, to by było super.
To już by było naprawdę mega.
Nie boję, że cię walnę.
O, to chodzi. Zawodowiec.
Ty, patrz. Się nie otwarło.
Nie otworzyło się, co?
No.
Aj. O, teraz tak.
Zobaczcie, jaką rybę Norbert, jakiego żywca nam złowił.
Żywiec.
Ale ładny, ładny okonek, nie? Chcesz wypychać?
Ładnie.
Pokaż. No zarąbiście. No trochę duży na żywca, ale ładny, naprawdę.
Nie za
Norbert szaleje. <laughs> Tak jest.
Na samym koniec.
Jak już widzicie, powoli zbliżamy się do końcówki kolejnego dnia spędzonego nad tym jeziorem. Parę minut i będzie już ciemno. No, troszkę jesteśmy zniesmaczeni tą końcówką tak naprawdę, nie Norbert?
No.
Bo mieliśmy nadzieję, że ten szczupaczek tutaj bardziej będzie współpracował, no ale kompletnie go tutaj nie ma. Może jest, ale nie chce współpracować. Próbujemy na grunt, ze spławika, na trupka, na żywca, na tak naprawdę każdą możliwą metodę, no ale nic z tego jak na razie nie wychodzi. Mamy nadzieję, że w ciągu nocy coś tutaj się jeszcze zadzieje lub też późnym porankiem. Jak tylko coś będzie się fajnego działo, to będziemy załączać kamerę. Zapewne podczas holu będzie ciężko to nagrać, aczkolwiek ustawimy sobie tutaj światło, kamerę i byle tylko nie padało, to będziemy w stanie coś tutaj pewnie ponagrywać. A na razie czekamy na pierwsze brania tego wieczora. Zobaczcie, udało nam się zrobić fajnego szczupaczka. Też już ładna sztuka. No piękna sprawa. Ale bydle. Super. Ale co ważniejsze, Norbert przed chwilą złowił jeszcze jednego ładnego lina. Także powoli coś tutaj zaczyna się fajnego dziać. Dobra, szybko sobie go zmierzymy i będziemy wypuszczać. Kolejna noc podczas naszej dwudniowej zasiadki już minęła. Przed nami, mam nadzieję, że kolejny owocny poranek. Norbert jeszcze śpi, ale myślę, że za chwilkę wstanie. Ja powoli zacznę przerzucać wędziska, bo to jest właśnie jak zwykle ten moment, gdzie rybki powinny zacząć brać. Noc nie była może jakaś super szalenie owocna, ale fajnego lina Norbertowi udało się złowić. Natomiast ja złowiłem jeszcze jednego szczupaka, troszkę powyżej 90 cm, ale fajny, bardzo waleczny i to bardzo, bardzo cieszy. Warto zaznaczyć, że te największe szczupaki udało mi się złowić tutaj właśnie na trupka, ale na pstrąga. Także ta przynęta wydaje się być numerem 1 jak na razie, jeżeli chodzi o rozmiar tych ryb podczas tej sesji. No dobrze, bierzemy się za przerzucanie i czekamy na kolejne rybki.
Powiedz?
No, ale puścił chyba.
Czekaj, bo ten... Wiesz.
Ale jest chyba, no jest.
Lubię.
Dobra, mamy branie. Już tak, po prostu tam może być płytko, wiesz?
Nakręcaj.
Siedzi. Siedzi. Może miał cały czas pysku.
Tak, miał, dlatego jechał.
Tak mi się wydaje, nie? Bo nam przynurzyło pierwszym razem. No ładny.
A jak duży?
No nie jest mały. Nie jest mały.
No, nie stało. Jeszcze go nie widziałem, ale mam widzę tylko ogon.
No też. No. Coś tam jest. Może on tam płynie. No, rekord nie będzie, ale na dobry początek. Czemu nie, nie? Taki żwawy, bo czasem właśnie taka 65, 70 to one są takie kurcze żwawe, wiesz?
Tak.
O, będzie skakał zaraz, kurde chyba. No jest. Zobaczcie tego fajnego potworka, który nas tutaj odwiedził z samego rana. I dlatego warto jest jednak ten spławik z żywcem przeciągnąć koło trzcin na naszym miejscu, bo właśnie ten szczupak bardzo często go zaatakuje. Także bardzo, bardzo fajny szczupaczek. Bardzo silny był, jak widzieliście. No piękna, piękna sztuka. Bierzemy go z powrotem do wody i czekamy, mam nadzieję, na kolejną sztukę. Mamy branie.
Czekaj.
No już zacinam, już zacinam. Siedzi.
Widzisz?
No. Siedzi, siedzi. Coś tam siedzi. Już jest nasz. Niewielki. To jest. No to fajnie, udało się jeszcze jednego złowić. Przyjemnie, przyjemnie. Tym razem na płotkę. Martwą. Szybkie wyhaczenie. Taki szczupaczek. Maluszek. No nie mówię, że maluszek, szczupak. Ale fajnie, że wziął. Słuchajcie, pokażę wam, dlaczego pstrąg jest taką fajną przynętą na szczupaka. Zobaczcie, jak on tylko dotknie wody, to co się dzieje.
Widzicie? Zobaczcie. Olej cały, to jest bardzo tłusta ryba. Zobaczcie jaki... To jest w ogóle, to jest zero jakiegokolwiek atraktora, to jest normalnie mrożony pstrąg, bez żadnych dodatków i zobaczcie, jak ten tłuszcz fajnie z niego wycieka i to jest dodatkowa informacja dla szczupaka, że coś, że jakaś przynęta czy też pożywienie jest w pobliżu. Dlatego warto czasem kombinować i myślę, że ten pstrąg naprawdę robi dobrą robotę. No i to już koniec naszej sesji wędkarskiej. Bardzo przyjemnie spędziliśmy tutaj z Norbertem, Wojtkiem i Filipem 2 dni, to znaczy Wojtek i Filip wpadł do nas na jedną noc. Bardzo miło było ich tutaj zobaczyć, fajnie sobie pogadaliśmy, pogawędziliśmy na temat wędkarstwa i innych rzeczy. My natomiast z Norbertem byliśmy tutaj 2 dni, 2 noce, więc troszkę sobie połowiliśmy, kilka szczupaków wpadło, ale co ważniejsze, bardzo ładne liny. Także wydaje mi się, że powinniśmy tutaj przyjechać typowo z nastawieniem na lina. I mam nadzieję, że następnym razem właśnie taki będzie plan naszego działania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku Wędkarskiego Bzika. Trzymajcie się, hejka!